Cześć, witajcie serdecznie w czwartym odcinku Cannes Backstage Studio. Jak widzicie, dzisiaj mam na sobie moje ukochane, ulubione czerwone usta.
Makijaż w stylu glamour. Jeśli chcecie się dowiedzieć, kto miał ten makijaż na sobie na czerwonym dywanie, oglądajcie koniecznie.
Zapraszamy. I zaczniemy od omówienia stylizacji z czerwonego dywanu i rozpocznie je fantastyczna osoba, absolutnie wyjątkowa, czyli Marie Bochet, paraolimpijka, która w narciarstwie kilka lat pod rząd zdobyła złoto. I Marie wygląda fenomenalnie w prostej, czarnej, klasycznej sukience. Natomiast chciałabym, żebyście zwrócili uwagę na kieszeń, bo tutaj została zastosowana bardzo fajna stylizacyjna sprawa, dostosowana właśnie do sylwetki Marie, bo mamy tę kieszeń nieco wyżej, tak by tak zrównoważyć proporcje i tak, żeby ta sukienka była dostosowana do niepełnosprawności Marii i żeby tego nie było widać na pierwszy rzut oka, bo na pewno jak zobaczyliście Marii w tej sukience, to sobie pomyśleliście, dlaczego jest paraolimpijką.
Zrównoważyć proporcje.
A tutaj mamy świetną robotę projektantów i stylistów i Marie wygląda tutaj olśniewająco, prawda?
Ślicznie. Makijaż również jest śliczny, klasyczne smoky eyes z wyciągniętą kocią kreską. Nieprzesadzony, idealnie równoważy całość stylizacji. Super fajne też fale, takie delikatne, w miarę naturalne. No, tak, klasyka gatunku.
Tak, i mamy tutaj klasykę, tak, klasykę gatunku, klasykę czerwonego dywanu.
<laughs> Tak.
Druga stylizacja to będzie włoska aktorka, też Miss Włoch, Miriam Leone, w przepięknej, błyszczącej, nieco disco kreacji od domu mody Gucci.
Świetne w ogóle jest to, że jej włosy zlewają się tak naprawdę z tą sukienką i te włosy, ta fryzura jest na mokro zaczesana do tyłu w taki dosyć mocny rock'n'rollowy sposób. I Amber, tak, podobny styl fryzury, tu jest bardziej mokro i też co mi się na maksa podoba, to jest to, że oczy zarówno kolorem, jak i wykończeniem, takim mokrym smoky, to smoky nie jest takie suche, matowe, tylko mokre, lśniące, nawiązuje również do sukienki, tak naprawdę jest taki mono look.
Trochę podobnie jak ostatnio była Amber Heard, tak, tak. Tak, i ona też idąc przez ten czerwony dywan, bardzo fajnie umiała tą sukienką zagrać. Teraz zobaczycie na zdjęciach, że ta sukienka tak frunie. Ona tą częścią, takim trenem idącym od ramienia również się umiała pobawić, co jest też świetną opcją, żeby tę sukienkę wyeksponować.
Ożywić.
Dokładnie. A trzecia stylizacja to będzie bardzo delikatna sukienka i przepiękna Natalia Wodianowa, która z roku na rok wygląda coraz piękniej, coraz młodziej. Tutaj dla niej czas jest bardzo łaskawy. I Natalia ma na sobie dopasowaną, błyszczącą kreację od Versace Atelier i również biżuterię Chopard. To jest fajne w kontekście takim, że Chopard jest również, podobnie jak oczywiście L'Oréal Paris, partnerem festiwalu. Także tutaj mamy też właśnie tę markę na czerwonym dywanie i Natalii wygląda bosko. Co my tu możemy powiedzieć?
Bosko, tak.
Delikatnie, dziewczęco.
Makijaż również jest delikatny i dziewczęcy.
Fryzura też jest bardzo naturalna, lekko fruwające takie małe kosmyki, fajnie spięte i podkreśla, myślę, że to też osobowość i to, jaka Natalia jest. Ona jest raczej taką delikatną osobą.
Tak, i to wszystko przepięknie, przepięknie współgra.
Tak.
A teraz na czerwony dywan wchodzi kobieta wojowniczka, czyli Cindy Bruna, aniołek Victoria's Secret, francuska modelka, która ma kreację z domu mody Balmain. I tutaj mamy bardzo silną, silną kreację, taką wyrazistą.
I spodnie.
I spodnie, tak, kolejne spodnie na czerwonym dywanie. W tym roku jest trend, jest dużo spodni, dużo kombinezonów, dużo takich kompletów, jak mamy tutaj, czyli tu mamy właściwie nie kombinezon, tylko spodnie razem z taką ciekawą, awangardową i wojowniczą marynarką.
Marynarką.
Tutaj mamy podkreśloną, przerysowaną bardzo linię ramion i ta linia ramion nadaje właśnie tej stylizacji taki bardzo wojowniczy charakter. Mamy też podkreśloną talię, ten długi tren, do tego lekkie, niewidoczne buty, ale na koturnie. I fajnie, że tutaj mamy koturn, dlatego że te buty też równoważą górę. Gdyby tu były delikatne szpileczki, to góra byłaby za ciężka, a mamy fajną równowagę. Co tu makijażowo powiedz, Aga?
Makijażowo. Makijażowo, słuchajcie, ona się zdecydowała na bardzo delikatny make-up. Tam jest dosłownie odrobina brązu i odrobina roztartej kredki nad linią rzęs, mocno wytuszowane rzęsy, błyszczyk w kolorze nude na usta i tyle.
I może dobrze, że ten makijaż jest taki delikatny, bo już wtedy w ogóle wszyscy by się jej <laughs> bardzo bali.
No,
A tutaj mamy mocną stylówkę, tak.
proste włosy, wyprostowane, błyszczące, lśniące i zdrowe. No tutaj nic dodać, nic ująć.
I delikatny makijaż.
Generalnie tak, wygląda przepięknie.
A równowagą, taką bardzo z kolei kobiecą i dziewczęcą, będzie młodsza siostra Elle Fanning, czyli Dakota Fanning, która na afterparty pojawiła się w takiej bardzo cukierkowej, słodkiej, dziewczęcej kreacji.
Ja widzę tutaj siostrzane w ogóle zamiłowanie do kwiatów we włosach.
Tak, tak,
To już jest drugi raz i tak jak poprzednim razem zastanawiałam się, czy kwiaty są żywe, czy sztuczne spineczki wpięte we włosy, to tutaj są, słuchajcie, żywe kwiaty. Pięknie to wygląda jak takie nausznice w ogóle, jak taki elf wygląda.
tak, dokładnie.
Jej siostra poprzednio też miała malutkie takie kwiatki powpinane i to były też żywe kwiatki, bo przeczytałam, sprawdziłam. I jeśli chodzi o makijaż, to on jest również bardzo delikatny i dziewczęcy. Odrobina różu na policzkach, różowa pomadka i taki, wydaje mi się, trochę odrobinę błękitno-srebrno, jaśniutki cień na oczach, ładnie rozświetlone. No bajkowo, bajkowo.
Bajkowo. I to jest też bardzo fajna kreacja dla dziewczyn, które na przykład szykują się na połowinki albo na jakiś taki bal maturalny, bo często pytacie się, co założyć na taką okazję, a może właśnie nie zakładajmy małych czarnych albo jakichś takich bardzo mocnych w formie sukienek, może fajnie zdecydować się na coś bardziej dziewczęcego, lżejszego, delikatnego.
Delikatnego.
Tutaj mamy właśnie taką lśniącą, delikatną propozycję.
I ostatnia stylizacja i makijaż, który będziemy omawiać, a tutaj...
Którą widziałyśmy na żywo, tu Ci wejdę w słowo, bo akurat kiedy wychodziłyśmy z hotelu na nasz czerwony dywan, to również ta chińska aktorka wychodziła i ona zatamowała całe przejście, cały ruch, bo wszyscy się na nią patrzyli, tak, bo wyglądała jak porcelanowa laleczka, jakby była laleczką.
Tak, tak. Pobiegli za nią. <laughs> Tak. I słuchajcie, Guan miała tutaj przepiękny makijaż, który odrobinę odwzorowałyśmy dzisiaj na Magdzie, dopasowując oczywiście niektóre z elementów do urody Magdy. Ale dowiecie się wszystkiego za chwilę. Zapraszamy na tutorial. Zobaczycie, jak zrobić taki makijaż krok po kroku. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. I co?
Tak bardzo jak mi.
I malujemy. Niezależnie od tego, czy robimy makijaż na czerwony dywan, czy makijaż na co dzień, musicie, dziewczyny, pamiętać o odpowiedniej pielęgnacji i o przygotowaniu twarzy pod makijaż, bo bez tego makijaż potem się po prostu nie utrzyma i nie będzie wyglądał tak, jakbyście chciały, żeby wyglądał.
A czasami się wydaje, że to jest kwestia złych produktów albo złego nakładania makijażu, a po prostu cera musi być odpowiednio przygotowana, a o tym nie zawsze pamiętamy, nie?
Do makijażu, tak. Przygotowana, tak. Tak, dlatego trzeba zawsze o tym pamiętać. Ja pokażę Wam krok po kroku, jak przygotować skórę pod makijaż i jakby przystępuję teraz do <laughs> prezentacji na Magdzie. Pierwszą rzeczą, najważniejszą jest oczyszczenie twarzy. Ja użyję dzisiaj płynu micelarnego. Przecieracie całą twarz dokładnie, tak żeby ją oczyścić ze wszystkich możliwych zanieczyszczeń. Często dostaję pytania, czy po płynie micelarnym tonik jest faktycznie potrzebny.
No właśnie, i ja też takie mam do Ciebie pytanie, bo dla mnie to już jest o jedną rzecz za dużo.
Za dużo. <laughs> Tłumaczę. Ja bardzo polecam, ponieważ tonik, różne są toniki, każdy tonik ma inne właściwości i trzeba sobie dopasować tonik odpowiedni do swojej skóry. Ja tutaj w ręku mam tonik, który jest na bazie ekstraktu z róży. Ja kocham toniki różane. Oprócz tego, że to jest po prostu miłe jako rytuał codziennej pielęgnacji z rana, to taki tonik wyrównuje pH skóry, dzięki temu też makijaż potem się dłużej utrzymuje, lepiej się te produkty na skórze zachowują. Więc to jest bardzo, bardzo istotny element. I robicie tak samo. Ja mam tutaj tonik właśnie różany, nalewam odrobinę na płatki i przecieram delikatnie twarz. Skóra jest już oczyszczona, pH wyrównane dzięki tonikowi i teraz nałożę na skórę serum nawilżające. Jest w ogóle w takiej śmiesznej, słuchajcie, trochę kosmicznej <laughs> buteleczce. Wyciskacie tutaj sobie po prostu na rękę pompkę albo dwie. Ja wezmę sobie może trzy, o, żeby dobrze nawilżyć skórę Magdy po podróżach i po samolotach i po zmianach w ogóle wszystkiego.
Potrzebuję tego.
Tak, przyda tu się trochę wody. Widzicie, ono bardzo ładnie błyszczy już tutaj na rękach i ja Wmasowuję to serum w całą twarz. Przy okazji wykorzystuję ten moment na taki relaksujący masaż i troszeczkę mocniej uciskam właśnie tutaj skórę. W związku z tym, że Madzia już pierwszej młodości nie jest, osiemnastka już dawno za nami i ja mam podobnie, więc żeby nie było, że tylko Magda. Biorę jeszcze do ręki krem nawilżający z dużą dawką kwasu hialuronowego, który dodatkowo odżywi i nawilży nam skórę, więc jeszcze tutaj nałożymy odrobinę kremu na twarz i ja sobie też za chwilkę tutaj wszystko wmasuję.
Ładnie pachnie ten krem.
No, tak owocowo trochę, jakiś taki, ale delikatny zapach, nie taki denerwujący.
Mhm. Ale wiesz, przez to, że ten krem tak ładnie pachnie, to ten masaż jest jeszcze przyjemniejszy, wiesz, bo troszkę jak spa.
Tak, no to tak, no bo tak naprawdę ta cała pielęgnacja przed makijażem powinna być takim małym spa w zaciszu naszej łazienki, czy w salonie, czy przy biurku, czy przy toaletce, gdziekolwiek ją tam robicie, czy na szybko, czy na wolno. <laughs> To powinna być po prostu taka chwila dla Was, kiedy się relaksujecie i dajecie dodatkowo swojej skórze też coś miłego. <laughs> Krem pod oczy i tutaj zaraz zobaczycie, krem pod oczy Revitalift jest dosyć śmieszny, bo nie ma takiego zwykłego tutaj kształtu, tylko zakończony jest metalową, taką półokrągłą częścią. I co robicie? Wyciskacie odrobinę tego kremu z tego aplikatora i teraz będzie bardzo przyjemna część, ponieważ teraz będziemy robić taki mikromasaż w okolicy oka. I ja, słuchajcie, tą odrobinę kremu, którą sobie wycisnęłam, po prostu tutaj sobie <laughs> Tak, <laughs> tak.
To jest zimne, tak.
Polecam trzymać w lodówce, ponieważ rano, jak sobie przyłożycie taką super chłodną końcówkę tego masażera pod oko, to bardzo fajnie Wam się worki pod oczami rozejdą. Tylko trzeba je po prostu delikatnie, delikatnie przez chwilę rozmasować. Najpierw sobie w ogóle rozcieram, delikatnie tą skórę jakby rozmasowuję ku zewnętrznej części twarzy, o czym też warto pamiętać, a potem jeszcze uciskam po prostu w pewnych miejscach, tak żeby jeszcze dodatkowo tutaj pobudzić krążenie. Skóra twarzy i brwi jest już totalnie przygotowana. Ja przed chwilką nałożyłam Magdzie podkład, korektor, puder i maskarę na brwi. I teraz pokażę Wam, jak zrobić makijaż, który miała na sobie Guan Xiaotong, chińska aktorka, na czerwonym dywanie w Cannes. My miałyśmy ją okazję w ogóle widzieć, więc widziałam ten makijaż na żywo, tak.
Tak.
Zaczniemy od oczu. Oko, ta nasza chińska aktorka, piękna laleczka, księżniczka, miała podkreślone tylko w linii rzęs. Bardzo delikatna, brązowa, brązowo-złota kreska, która i delikatnie wydłużyła ten kącik oka zewnętrzny i ja zrobię to samo właśnie teraz na Magdzie.
I do tego użyję brązowej kredki, która jest w ogóle kredką wodoodporną, więc też jest fajną opcją na takie wyjścia wieczorowe, bo się po prostu długo utrzymuje. Jedyna rzecz, o której musicie pamiętać, ona jest bardzo wodoodporna, ale taka formuła też dosyć szybko zastyga, więc musicie ją dosyć sprawnie zblendować i sobie ją rozetrzeć. Nakładamy tą kredkę w zewnętrznym kąciku oka. Nie dociągamy tutaj do wewnętrznego w ogóle. W linię rzęs ją jakby wmalowuję. Dochodzę do połowy i małym, malutkim pędzelkiem rozcieram kredkę ku zewnętrznej części. A tutaj wcieram tak naprawdę dalej w te rzęski. Drugie oczko zamykamy. Tej samej kredki, którą ja teraz właśnie nakładam Tobie na oko, używała w tutorialu Val Garland, jak robiła na Tobie makijaż.
A, okej.
Teraz na kredkę nakładam złoty cień z paletki La Petite Palette. To jest ten ostatni kolor tutaj. Nabieram go na taki dosyć mały pędzelek. W tym samym miejscu, w którym nakładałyśmy przed chwilką kredkę, nakładam właśnie cień bardzo blisko rzęs. I teraz czystym pędzelkiem to musimy bardzo delikatnie zblendować. Pamiętajcie, żeby nie wychodzić tutaj na powiekę, raczej blendujemy blisko rzęs. Najjaśniejszy cień z tej paletki, z tej samej paletki, nałożę w wewnętrznym kąciku oka, tak żeby delikatnie rozświetlić. I tyle. I teraz musimy podkreślić jeszcze bardziej linię rzęs i ja do tego użyję czarnego eyelinera. Tym eyelinerem ja sobie pędzelek po prostu maluję taki dosyć cienki, płaski, równo zakończony. I między rzęsy, bardzo bliziutko rzęs, na równo, bo ten pędzelek jest właśnie idealnie ścięty. Jakby wtłaczam odrobinę tego eyelinera. Dzięki temu nasze rzęsy będą wyglądały na bardzo takie zagęszczone i wyraźne. Tuszujemy rzęsy. Ja dzisiaj wybrałam trochę inną wersję Volume Million Lashes, ale również jest super. Ma troszeczkę inną szczoteczkę, bo te włoski są troszeczkę jakby mniejsze. I tuszujemy rzęsy zarówno na górze, jak i na dole. Proszę. Zobaczcie, on bardzo ładnie rozdziela te rzęsy i pięknie je podkręca. I teraz robimy to samo z drugiej strony. Makijaż oczu jest już całkowicie gotowy. I co nam pozostało? Usta.
Moje ukochane, czerwone.
Tak, Radzka bardzo często chodzi w czerwonych ustach i my tutaj mamy już sprawdzony kolor w odcieniu Red Carpet. Ten sam kolor Magda miała na prawdziwym czerwonym dywanie w Cannes, <laughs> więc tutaj jakby powtarzamy sytuację. Robimy makijaż trochę na naszą piękną księżniczkę chińską aktorkę, a troszeczkę tutaj na Magdalenę. <laughs> I co robimy? Ja, słuchajcie, na początku sobie usta, zrobię kontur ust używając konturówki i to jest konturówka z serii Infallible. Ona jest bardzo, bardzo trwała, super miękka i nią się świetnie robi kontur ust. Nawet jeżeli ktoś jest niewprawiony i tego nie potrafi, to moim zdaniem z łatwością sobie poradzi, bo to jest naprawdę mięciutka i przyjemna kredka.
I czuję, że mi malujesz całe usta tą konturówką.
Tak. Ja konturówkę bardzo często używam jako bazę pod pomadkę, dzięki temu wzmacniamy trwałość pomadki, którą nakładamy potem. Dobra, pokaż mi się. Super. I co? I teraz możemy przejść do pomadki. Przepiękny kolor. I nakładamy ją po prostu na usta bezpośrednio. Ten kolor, który ja nałożyłam Magdzie na usta, jest w kolorze takiego prawdziwego czerwonego dywanu. Natomiast Guan Xiaotong miała na sobie kolor bardziej dopasowany do jej urody, do takiej śnieżno-białej cery i on był bardziej wchodzący w taką malinę, troszeczkę róż. My tu zdecydowałyśmy się wybrać właśnie bardziej taki krwistą czerwień. Magda się też w niej dobrze czuje i to jest jeden z ulubionych kolorów Magdy, dlatego właśnie taka decyzja. Tak naprawdę możecie sobie wybrać waszą ulubioną czerwień i taką, w której wy się możecie dobrze czuć, bo każdy z tych makijaży jest dla nas po prostu inspiracją. Możecie wziąć z każdego makijażu tyle, ile chcecie. I jeśli chodzi o ten look, to on jest już całkowicie, słuchajcie, wykończony. Tutaj nie dodajemy różu, nie dodajemy bronzera, nie dodajemy więcej rozświetlacza. Skóra błyszczy dlatego, że przygotowałyśmy ją odpowiednio wcześniej, używając produktów do pielęgnacji. Ta skóra błyszczy już sama w sobie. Gdybyśmy dołożyły bronzer, rozświetlacz i róż, to już byłoby za dużo, więc jakby ja postanowiłam, że zakończymy na tym i gotowe.
Mi się podoba.
<laughs> Super.
To wszystko. Mamy nadzieję, że nasz dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Powiem Wam, że ja w tym makijażu czuję się fantastycznie i też w tych włosach. Muszę sobie spróbować odtworzyć ten cały look później w domu. Zobaczymy, jak mi wyjdzie.
Masz gotowy tutorial, będziesz wiedziała, jak to zrobić.
Będę mogła sobie później ten film obejrzeć dokładnie. Jeszcze raz mamy nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku Cannes Backstage Studio już jutro. Pa, pa!
Pa, pa!